Paweł Pawlak, dwa dni, dwa dni, trzy dni przed U F C w Krakowie, witam.
No, cześć.
Przede wszystkim widzieliśmy się ostatnim razem w Berlinie. Powiedziałeś, że tam psychicznie nie byłeś, nie byłeś gotowy, tak? Jak miałeś, nie wiem, w jakiś sposób pracowałeś nad swoją psychiką? Jeżeli tak, to w jaki?
E, pracowałem dokładnie, cały czas chodziłem do psychologa przez ten cały okres przygotowawczy, no i moja psychika też jest mocniejsza, bo przepracowałem cały okres przygotowawczy tak, jak to powinno być. Trzy miesiące ciężkich przygotowań, jestem w mega gazie, raczej to jest forma życia, więc jest okej.
Bardzo interesujący fakt, że jesteś jako trzeci, biorąc pod uwagę kolejność walk, jesteś trzeci jako naj, trzeci najważniejszy pojedynek tego wieczoru, powiedz, jakby biorąc pod uwagę fakt, że mamy kilku niezłych zawodników na karcie, jak to się stało?
No co, dostałem po prostu telefon, żeby się na głównej karcie i tyle. Jest to dla mnie wielki zaszczyt i szczęście, że mogę się pokazać na głównej karcie. U F C mnie doceniło i pokażę to, że jestem wart tego, żeby tam walczyć i, i tyle.
Kiedy wynikła sytuacja z, z kontuzją dysku, tak, obawiałeś się, ja też rozmawiałem z, z otocze-, swoim otoczeniem twoich kolegów klubowych, obawiałeś się o to właśnie, co będzie dalej z twoją karierą?
E, no ja myślałem, że to jest koniec kariery ogólnie, więc naprawdę to był ciężki okres dla mnie. Przez trzy tygodnie tak naprawdę siedziałem w łóżku z sparaliżowaną nogą i było mi ciężko. Złapałem dużego doła i też przez to waga poszła wysoko do góry, bo ważyłem tam z dziewięćdziesiąt trzy kilo, <laughs> więc trochę było do zbicia też. Ale później zacząłem się rehabilitować, było coraz lepiej, nie było jednak takiej tragedii, jak myślałem. Powoli wracałem do formy i wróciłem w końcu do siebie i naprawdę super się czuję, plecy już nie są odczuwalne i cieszę się, że tak właśnie wyszło, że mogę dalej walczyć i robić to, co kocham.
Kilka dni temu powiedziałeś, że absolutnie nie obawiasz się o swój kontrakt z U F C. Dlaczego się nie obawiasz właśnie o niego?
Słucham?
Kilka dni temu powiedziałeś, że nie obawiasz się o kontrakt z U F C. Dlaczego się nie obawiasz? Bo jest ta taka ogólnie przyjęta zasada, prawda, tych dwóch e, przegranych z rzędu, zwłaszcza w przypadku, kiedy debiutujesz, przegrywasz i, i teraz masz jeszcze jeden pojedynek. Dlaczego się nie obawiasz, jesteś tak pewny siebie?
Nie boję się, bo, bo jestem po prostu lepszy od niego w każdej płaszczyźnie i muszę to pokazać po prostu. Jestem przygotowany w każdym aspekcie, więc o nic się nie martwię przez to.
No właśnie, wspomniałeś, że, że forma życia. W, w jaki sposób tak naprawdę zrobiłeś tą formę życia? Jak to się różniło od tego, co widzieliśmy dotychczas?
E, przede wszystkim wszystko było zaplanowane w stu procentach. Ostra dieta, wszystkie treningi, wyjazdy, wszystkie sparingi, wszystko było w stu procentach zaplanowane, nie miałem żadnej kontuzji, gdzie tak naprawdę w innych walkach zawsze miałem jakieś kontuzje i przez to też psychicznie się blokowałem, bo nie mogłem nic zrobić.
I przez to tak się czuję, że jest forma życia, naprawdę rewelacyjnie się czuję, jestem szybki i nie do przejścia.
No właśnie, jak rozmawiałeś z psychologiem, to jakby jakiego rodzaju wskazówki ci dał? Bo wcześniej, kiedy rozmawialiśmy, byłeś nadzwyczaj spokojny, zresztą sam, sam o tym mówiłeś. Co teraz? Co, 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 co ci poradził? Bo na każdego, jak wiadomo, działa coś innego.
E, wiadomo, ta porażka też mnie bolała, bo ogólnie nie powinienem przegrać tej walki, jakbym był w normalnej formie. Co mi doradziła pani? Po prostu dużo rozmawialiśmy o tym wszystkim, że wiadomo, czasem w życiu się przegrywa, wygrywa, ale nie trzeba od razu się załamywać i tak dalej, trzeba iść do przodu. I też, no, dużo rozmów po prostu takich o, o wszystkim ogólnie. Wiadomo, nie ukierunkowała mnie tam w nie wiadomo w jaki sposób, tylko po prostu roz, dużo rozmawialiśmy ogólnie o życiu i tak dalej.
Rozumiem. Jeżeli coś możesz powiedzieć o swoim rywalu, jakiego rodzaju to jest, jakiego kalibru rywal dla ciebie?
No, Sheldon jest no, bardzo solidnym zawodnikiem. Jest takim zapaśnikiem z dobrym parterem, coś takiego. E, widać, że jest jakby silny fizycznie i, i myślę, że będzie próbował mnie przewrócić. E, I co tam jeszcze o nim powiedzieć? Wygląda jak model, <laughs> ale nie, ogólnie widać, że pozytywny, pozytywny chłopak i solidny zawodnik.
Na koniec spodziewasz się jakiejś sporej rzeszy fanów, którzy przyjadą dla ciebie do Krakowa?
No liczę, że Polska to będzie bardzo dużo fanów, dużo znajomych też ma przyjechać. Mam nadzieję, że będzie super atmosfera i to też mnie uskrzydli i pokażę prawdziwego Pawła Pawlaka, choć jestem tego pewny, że pokażę się w ogóle odwrotność tego, co było w maju. Udowodnię wam, że jestem dobry i będzie zwycięstwo.
Tego ci życzę w takim razie. Powodzenia i widzimy się w sobotę.
Do zobaczenia.
Dziękuję.